To jest dzień, dzień Promocji Zdrowia, jeden z dni, który organizuje wspólnie z nami Wydział Polityki i Promocji Zdrowia z Chorzowa. Otrzymujemy dziś certyfikat Szkoły Promującej Zdrowie. Wprawdzie jesteśmy przedszkolem, ale to jest pierwsze przedszkole, które, które otrzymuje ten certyfikat, gdyż walczymy o to, żeby dzieci były zdrowe, żeby się ruszały, żeby zdrowie jadły, zdrowo jadły. No i zrobiłyśmy wszystko w tym kierunku, żeby ten certyfikat otrzymać. To jest certyfikat wojewódzki. Będziemy walczyć za trzy lata o certyfikat ogólnopolski.
Projekt jest ogólnopolski. W Metisie mieści się, jak gdyby mieszczą się koordynatorzy wojewódzcy na nasze województwo. Trzeba się zgłosić, po czym przedstawiciele placówki, koordynatorzy w liczbie jeden, dwóch, przychodzą do nas na szkolenia. Przez pierwszy rok jak gdyby się przygotowują, piszą program trzyletni, po czym wdrażają ten program w życie. Czyli przez kolejny rok realizują zgodnie z programem, z harmonogramem, który mają założony, to co sobie założyli. Po tym roku piszą sprawozdanie, taki raport z tego, co im się udało, co nie, jakie wnioski na przyszłość i już po tym roku mogą otrzymać właśnie taki certyfikat. Z tym, że później pracują dalej. Są z nami w kontakcie. My proponujemy ze swojej strony jako Metis mnóstwo ciekawych szkoleń do wyboru dla koordynatorów. Spe- dla, dla przedszkoli mamy specjalną ofertę. Ona jest co roku aktualniana o różne ciekawe nowe potrzeby edukacyjne. No i później, po trzech latach, kiedy program się skończy, dana placówka może się ubiegać o kolejny stopień. Na przykład drugi stopień tego certyfikatu, bądź o certyfikat krajowy, który już jest wręczany w Warszawie. Te placówki, a jest ich już sporo z województwa śląskiego, które mają krajowy certyfikat, czy tam drugiego stopnia, no to jest się czym pochwalić, ponieważ Metis organizuje również wizyty studyjne, gdzie przyjeżdżają ludzie no, z różnych części Europy i niektóre z tych placówek właśnie są zapraszane, gdzie zapraszają te, te wizyty i mają się czym pochwalić tym, co robią. Naprawdę z tego, tak jak, to jest, to by trzeba przejrzeć raporty, to wszystko, ale tak jak mówię, jest coraz to lepiej.
Dzieci mają zajęcie, cieszą się z tego, że mogą tutaj być. No i co, ja jestem bardzo zadowolony przede wszystkim, że mam wolne i mogłem ten czas spędzić z dziećmi, nie?
Przedszkole dzisiaj otrzymało certyfikat, między innymi jeśli chodzi o zdrowy tryb odżywiania. Jak to u Was w rodzinie jest, jeśli chodzi o zdrowy i aktywny tryb życia?
No prowadzimy taki tryb życia, staramy się jak najmniej, że tak powiem, zaliczać fast foodów czy, czy, czy tym podobnych rzeczy. Jak najczęściej staramy się właśnie jeść warzywa i owoce.
Zielone półkole.
Wprowadzamy zdrowe żywienie, czyli pięć porcji warzyw i owoców. Jemy zdrowo, bez soli, bez cukru. Słodzimy tylko miodem. Ruszamy się dużo, dużo wyjeżdżamy, dużo spacerujemy. No, tu jest akurat duża przestrzeń, więc, więc mamy pole do popisu, żeby, żeby dzieci wyćwiczyć, I sprawić, żeby, żeby się ruszały, żeby tylko nie siedziały i żeby zapomniały o tym, że poza telewizją i internetem jest też ruch i świeże powietrze i zdrowe żywienie.